Dzień dobry, mili Państwo. Witajcie w Jason TV. Witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam pokazać kolejny footwork, ale najpierw taka mała rozgrzewka. Znajdźcie sobie kawałek miejsca. Stańcie sobie, ręce na biodra i kręcimy nóżką. I teraz druga nóżka. No przed każdym treningiem rozgrzewka jest bardzo istotnym, ważnym elementem. Teraz piąstki. Prosto kręgosłup, kolana wysoko, jak najwyżej dacie rady. Teraz na boki. Znowu i włączamy tryb turbo. Ok, parę wdechów. No dobra, ręce na biodra i główka w bok i w drugi bok. W bok, w drugi. Do tyłu, do przodu. Tył i przód. Ok. Teraz piąstki. Przy footworkach nadgarstki bardzo ważną rolę odgrywają. Dobrze mieć je rozgrzane. Teraz tak. Dociskamy, nie za mocno. I zmiana. Ok, teraz tak. Rozluźniamy. Teraz tak. Trochę dla ochłody. Ok. Teraz kolejne ćwiczenie. Jedna noga do przodu, druga do tyłu. Staramy się prosto kręgosłup trzymać, głowę delikatnie unieść. Tak delikatnie dociskamy się do ziemi. Może kojarzycie to ćwiczenie z WF-u. Ok, powolutku zmiana. Dobra. Kładziemy się na brzuchu. Powoli podnosimy się do góry. Do granic oporu, nie na siłę. Tyle, ile dacie rady. I tak wytrzymać chwilę. Dobra.
I teraz tak zwane motylki. Prosto kręgosłup i lecimy. Gdzie tam chcecie. Może być na księżyc na początek. Ok. Teraz tak, na szeroko, ile dacie rady. Prosto kręgosłup, ręce delikatnie do przodu. I próbujemy teraz w ten sposób. Jak nie dacie rady, to tak, chodzi o to, żeby był prosto kręgosłup, nie dawać samej głowy do dołu. Jak chcecie niżej, to całym ciałem tutaj, od połowy mniej więcej, klatką piersiową. Staramy się dotknąć kolana, nie samą głową. Tyle, ile możecie. Ok. Dobra. Kolejny footwork, który chciałbym Wam pokazać, wygląda w ten sposób. Nie wiem. Oczywiście sobie go lekko urozmaiciłem, ale skupmy się na podstawowej wersji. Pokażę Wam na początek od frontu. Pozycja. Kucamy, staramy się być na palcach. Ciężar ciała opieramy o prawą rękę. Ręka tak, żeby była blisko biodra. Nie dajemy jej gdzieś tam do tyłu, ani w bok. Staramy się jak najbliżej siebie. Wysuwamy prawą nogę do przodu. Zawijamy i odwijamy. I zmiana. Lewa ręka, lewa noga. Zawijamy i odwijamy. I zmiana. Nogi, ręce.